Wiemy już, jak ważną rolę dla społeczności Kicina odgrywał Kościół. Jednak każda parafia u steru potrzebuje kapłana. W historii Kicina było ich wielu, ale jeden z nich wyjątkowo mocno zapisał się w pamięci mieszkańców. Ksiądz Zbigniew Pawlak. Łączył w sobie wyjątkowe cechy charakteru wraz z ponadprzeciętną inteligencją. Był przy tym nieco enigmatyczną postacią. Dlatego pozostały po nim głównie osobiste wspomnienia poszczególnych mieszkańców. A każde takie wspomnienie jest historią wartą opowiedzenia, bo dzięki nim lepiej zrozumiemy, jak ważną postacią dla Kicina był ksiądz Pawlak.
Ksiądz Zbigniew Pawlak był przede wszystkim proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Józefa. Ale można powiedzieć, że nie tylko proboszczem, ale także ojcem duchowym parafii pod wezwaniem świętego Józefa. Sprawował tą posługę ponad trzydzieści lat. Był człowiekiem wielkiej wiary, niezwykle skromnym, o ogromnej wiedzy, niezwykle tolerancyjnym, człowiekiem modlitwy i kontemplacji. Każda odprawiana przez niego msza święta była, można powiedzieć, prawdziwym misterium. To zresztą było bardzo ulubione słowo księdza Zbigniewa.
Oprócz pracy tutaj duszpasterskiej w Kicinie był jeszcze naczelnym redaktorem Przewodnika Katolickiego, Telefon Zaufania, opiekunem opieki paliatywnej. Dzielił się z wiernymi, ze słuchaczami swoją ogromną wiedzą teologiczną i filozoficzną. Jego wypowiadane słowa uderzały słuchacza i pozostawały w jego umyśle i sercu. Mówił z mocą, zrozumieniem, a przede wszystkim z przekonaniem, tak jakby pewne rzeczy były objawione mu wcześniej.
Ogromnie przeżywał każdą mszę świętą. Ja powiedziałbym, że odprawiał ją całym sobą. Pamiętam taką sytuację, kiedy kazania na Gorzkich Żalach głosił inny ksiądz z najbliższej okolicy Kicina. I w jedną z niedziel, jadąc do Kicina, uległ wypadkowi. Nic groźnego, nic się nie stało, ale nie mógł wygłosić kazania. Ksiądz Pawlak dowiedział się o tym w ostatniej chwili, właściwie tuż przed rozpoczęciem nabożeństwa. Stanął na ambonce i ze swoją wielką skromnością powiedział: no to ja wygłoszę to kazanie. Bez przygotowania, bez kartki papieru, bez konspektu, przez kilkanaście czy kilkadziesiąt minut głosił takie kazanie, które dotarło wszystkich.
Głębokie, na temat, jeszcze raz powtórzę, z zaskoczenia i bez przygotowania.
Jeszcze jak dodam, że jak zaczęliśmy go pomału odkrywać, na, na początku to tak jako młody człowiek to robił porządki, wkroczył i robił porządki, czyli niektóre nawet książki, które przeszkadzały, potężny dół wykopaliśmy koło zachrystii, koło kościółka i tam to, to, to wszystko, co było cenne, nie trafiało gdzieś na, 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 na odrzut, tylko trafiało, no, w, w, można powiedzieć, w serce kościoła, bo w pobliżu kościółka, tak jak się wodę wylewa święconą, też koło kościółka, tak samo te rzeczy, które wydawało się, że są już niepotrzebne, tam trafiały. I ksiądz Pawlak no, robił na nas niesamowite wrażenie. Chcieliśmy być zawsze blisko, bo pomimo, że skoncentrowany, skupiony, nieraz potrafił zażartować, ale jego słowa to zawsze były takie wyważone, takie jakby od mnicha takiego, który godzinami na przykład się modli albo kontempluje i potem wyważa każde słowo i to słowo przekazuje. One mocno uderzało, mocno przekonywało i na pewno bardzo głęboko gnieździło się w serduchu.
Zjednał sobie ludzi nie tylko swoim wielkim oddaniem Panu Bogu, ale także umiejętnością rozmowy, współpracy z każdym, od zwykłego, szarego parafianina, rolnika, ogrodnika czy bezrobotnego, ale także umiejętnością rozmowy z ludźmi wykształconymi, z artystą czy, czy z profesorem.
Ja bardzo lubiłem też rozmawiać, nie tylko ja, ale bardzo wielu parafian, gdy proboszcz miał czas i takie różne tematy poruszaliśmy, on z wielkim spokojem, z takim dostojeństwem wypowiadał się na różne tematy. Był bardzo wrażliwym człowiekiem na ludzką krzywdę. Miał wielki szacunek do kobiet, do matek, do dzieci.
Na początku ksiądz proboszcz, żeby, żeby, żeby tak zaprosić do siebie młodych i wiedział, że od młodych wszystko się zaczyna, wszystko się rozwija. Dla starych to już wiadomo, że dużo nie ma czasu, to znaczy przed nimi nie ma dużo czasu, a z młodymi jeszcze można dużo rozwinąć. I w związku, w związku z tym zapraszał grupę i z tą grupą um, rozmawiał, to znaczy przeważnie miał jakieś dobre słowo, jakiś wykład. I po tym wykładzie chciał tak nas otworzyć, żebyśmy się otworzyli. Nieraz długa cisza była, ale on czekał cierpliwie, zanurzony i czekał. I nieraz na proste słowo. I te proste słowo nieraz wystarczało, żeby był ten zaczyn i później kontynuowała i z tego wychodziła piękna rozmowa, piękne relacje. Także byliśmy ubogaceni wychodząc od niego.
No i <laughs> tutaj właśnie do czego zmierzam, dowiedzieliśmy się też, tak on tego nie mówił, ale tak pośrednio też od innych osób, że ponoć znał jedenaście języków, cztery bardzo dobrze. Po to się uczył na przykład języków, nie chwaląc się przed nikim, żeby na przykład w oryginale poznać Pismo Święte i niektóre książki, które go interesowały, też żeby w oryginale poznać.
Dzięki księdzu Pawlakowi powstała też w Kicinie grupa z panią Ewą Mazur na czele, która stworzyła Misterium Zbawienia. Nie wiem, jak wielki był wkład księdza Pawlaka w powstanie tego całego cyklu misteryjnego. Wtedy jeszcze nie mieszkałem w Kicinie, ale znając jego zaangażowanie, myślę, że było to ogromne. Miałem okazję z księdzem Zbigniewem kilka razy, kilkanaście razy rozmawiać osobiście, czy też w niewielkim gronie. Nie mam może jakichś bardzo specyficznych, osobistych historii. Natomiast jedno opowiadanie, które ksiądz Pawlak w chwili szczerości przy kawie opowiadał, dotyczyło prześladowania go przez Służbę Bezpieczeństwa Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Wywarło na mnie ogromne wrażenie. Nad ranem do budynku probostwa przyjechało kilku esbeków. Wyciągnęli czy wyprowadzili księdza Zbigniewa, zabrali go do samochodu, posadzili na tylnym siedzeniu między dwoma funkcjonariuszami S B. Zawieźli do lasu. W trakcie przejazdu, no nie będę tu używał przekleństw, ale powiedzieli mu dosadnie, my cię zabijemy. Ksiądz Pawlak no, był tym dość poruszony, bo opowiadając mi, jeszcze troszkę się nawet trząsł i mówił, że modlił się całą, całą drogę. Jak obiecali, wywieźli go do Puszczy Zielonka, zostawili w lesie, no parę przekleństw jeszcze dorzucili, na szczęście krzywdy nie zrobili mu i wrócił pieszo do domu, chwaląc Pana Boga i modląc się na różańcu.
Działał przeszło dwadzieścia lat w grupie paliatywnej w hospicjum, więc był potęgą, wykładał, mówił do studentów, mówił do pracowników medycyny, do wolontariuszy, do tych wszystkich osób, które w jakikolwiek sposób były związane właśnie z hospicjum, do pielęgniarek. Niesamowicie trafiał do, do tych chorych, którzy byli nieuleczalnie chorymi. Więc jego metodą było to, że żeby wzbudzić życzliwość, żeby jakoś się wprosić w tą przyjaźń taką, która w pewien sposób odsłania drugiego człowieka. Więc co pierwsze robił, to przychodził do chorego i poprawiał mu poduszkę. Po prostu poprawiał mu poduszkę. Do tego zawsze nawiązywał, że największym lekarstwem dla duszy to jest cisza. I trzeba umieć się w, po prostu w tą ciszę zanurzyć.
Pomimo że od dnia śmierci księdza Zbigniewa minęło już ponad dziesięć lat, dokładnie dwanaście, myślę, że parafianie, właśnie ci liczni parafianie, którzy zostali uformowani przez księdza, są taką pozostałością w parafii. Ja uważam, że grupa, która ukształtowała się dzięki księdzu Zbigniewowi w parafii, była bardzo mocno związana z Panem Bogiem, z Kościołem i mimo że od śmierci księdza Zbigniewa mieliśmy już dwóch proboszczy, księdza Andrzeja Magdziarza i księdza Mariana Sikorę, to człon tej silnej, silnie związanej z parafią grupy stanowią osoby, które no, zostały uformowane w głębszym lub mniej głębokim stopniu właśnie przez księdza Zbigniewa Pawlaka.
To był człowiek no, wielkiej kultury i, i, i można powiedzieć, interesowały go bardzo poważne tematy. Pod koniec swojego życia, gdy szykował się do szpitala na operację, powiedział: przyprowadźcie mi Wojtka, mojego przyjaciela, bo ja nie wyjadę, jak się z nim nie pożegnam. I to było ostatnie pożegnanie i to mnie bardzo tak podbudowało, że byłem ważny w jego sercu. Może tak wcześniej nie dawał tego do zrozumienia, ale właśnie w tej ostatniej minucie, co był tutaj w Kicinie, pożegnał się ze mną i no i niestety właśnie to było ostatnie pożegnanie. Do dzisiaj wielu parafian wspomina, że takiego proboszcza już <laughs> mieć nie będziemy.
Ja myślę, że dla niego było najważniejsze, żebyś człowiecze pokierował tak swoim życiem, żeby mając tą ostatnią sekundę i, i patrząc do tyłu, żebyś nie zauważył, że masz puste łapy, że masz puste ręce, żebyś zauważył, że są pełne ręce, że są ludzie, którzy nie chcą, żebyś ty odszedł, bo cię kochają.
Człowiek jest wielki nie przez to, co ma, nie przez to, kim jest, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Jan Paweł drugi.